Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków, drodzy Państwo, z miejsca szczególnego, smutnego. Drodzy Państwo, można powiedzieć, e, stoimy przy obelisku, ale na cmentarzu wojennym z pierwszej, z czasów pierwszej wojny światowej w Czarnem. Czarne, drodzy Państwo, jest to miejscowość położona jeszcze w województwie Pomorza Gdańskiego, ale na pograniczu Pomorza Szczecińskiego. Już Szczecinek niedaleki jest w Pomorzu Szczecińskim. Jest to taka rubież na południu ziemia kujawska, krajeńska, Wielkopolska, drodzy Państwo, szczególne miejsce i szczególne usytuowanie tutaj, no właśnie, cmentarzy i cmentarzyska, byśmy tak powiedzieli. Za chwilę do tego dojdziemy. Dzisiaj mamy, drodzy Państwo, dwudziestego ósmego lutego, czyli właściwie można powiedzieć tradycyjnie to jest koniec lutego, ale to jest rok przestępny, więc my jutro mamy dwudziesty dziewiąty roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dotarliśmy tutaj z żoną, żeby pokłonić się, drodzy Państwo, pomordowanym jeńcom, ale też żołnierzom, wszystkim, którzy pomogli na przestrzeni czasu, byśmy tak powiedzieli, a szczególnie na przestrzeni dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku w okolicach Czarnego, drodzy Państwo, no za Polskę, tak byśmy to powiedzieli. Czarne jest znane z bitwy pod Czarnem. To były czasy mniej więcej siódmego czternastego bodajże kwietnia tysiąc sześćset dwudziestego siódmego roku, kiedy Stanisław Koniecpolski tutaj pod Czarnem pokonał w wojnie polsko-szwedzkiej lat dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć no Szwedów, w jakimś sensie częściowo Brandenburczyków. To się mieściło w ramach wojny trzydziestoletniej, wojny religijnej. I tutaj Stanisław Koniecpolski, hetman wielki koronny, pokonał wojska szwedzkie, później pokonaliśmy Szwedów pod Oliwą. No i skończyło się to zawarciem pokoju w Altmarku. Ale drodzy Państwo, pod koniec rozbiorów Polski, kiedy te ziemie dostały się w ręce e, pruskie, w czasie pierwszej wojny światowej, o czym świadczy ten obelisk, ten pomnik, no toczyły się tu walki. No i oczywiście jak jest wojna, to giną żołnierze, giną ludzie. I ten cmentarz akurat jest poświęcony żołnierzom rosyjskim, czyli carskiej Rosji. Zresztą widać to tutaj z heraldyki, jeszcze starorosyjski język, że to są Rosjanie jeszcze walczący w ramach pierwszej wojny światowej. Drodzy Państwo, wiemy, jak to się potoczyło, jak ktoś zna historię, prawda? Końcówka, traktat Wersalu, yy, pamiętamy Paderewski, Dmowski, potem mamy Hallera, który walczył ziemię pomorską i tak dalej. Ale generalnie jak się spojrzy na mapę, to odzyskana niepodległość w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym dwudziestym roku, yy, drodzy Państwo, nie obejmowała Czarnego, czyli Hammersteinu. Nie obejmowała, to było kilkanaście kilometrów stąd, była granica bodajże w okolicach Człuchowa czy Chojnic. I po wojnie, szczególnie w czasach nazistowskich, czyli Adolfa Hitlera, Hitler tutaj na tym miejscu zbudował obóz koncentracyjny dla więźniów politycznych. Czyli był to obóz koncentracyjny, który gromadził przeciwników trzeciej Rzeszy. Gdy wybuchła wojna, ten obóz koncentracyjny zamienił się w obóz jeniecki, w Oflag, yy, czy w Stalag dwa B, drodzy Państwo, czy w Stalag dwa B. I tutaj w Czarnem przebywało bardzo dużo jeńców różnych narodowości. Francuzów, yy, drodzy Państwo, Rosjan i innych narodowości, Polaków oczywiście i tak dalej, i tak dalej. Chyba Holendrów też. Drodzy Państwo, w każdym razie w czasie drugiej wojny światowej zginęło w tych obozach, czyli one też miały jakby takie zacięcie typowo obozów niemieckich trzeciej Rzeszy. Zginęło od sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu pięciu tysięcy jeńców. Żołnierzy, bo to był obóz wojskowy. Czyli bardzo liczne grono pomordowanych, drodzy Państwo, któremu tu przyjeżdżamy oddać cześć, stojąc w tym miejscu, ale cmentarzysko jest tutaj bardziej na zachód rozciągnięte, no ale o tych ludzi przecież możemy się pomodlić, o tych ludzi, o, o duszę tych ludzi zmarłych możemy się pomodlić w każdym miejscu. Będziemy dzisiaj na mszy świętej, byliśmy w poniedziałek, kiedy uroczyście na mszy tutaj w Czarnem, kiedy uroczyście tutaj odbyła się taka uroczysta msza święta za poległych właśnie w formule wyzwolenia, można powiedzieć w cudzysłowie, nomen omen tego obozu jenieckiego Ros-, Rosjan carskich przez Rosjan już bolszewickich. Tak? Drodzy Państwo, ponieważ my w zeszłym tygodniu dwudziestego trzeciego mieliśmy, odbyliśmy szóstą konferencję, konferencję, znaczy szóstą konferencję poświęconą ludobójstwu Polaków, Słowian, drodzy Państwo, i antypolonizmowi, a następnie w następnym dwudziestego czwartego w Oliwie, bo miała miejsce konferencja dotycząca pokoju.
W związku z tym to się jakby wszystko zamyka. Jeżeli ktoś nie pochyli się nad grobami, mogiłami jeńców i w ogóle cywili pomordowanych w czasie drugiej wojny światowej i wcześniej, nie jest w stanie ogarnąć skalę tragedii ludzkich, tak? Drodzy Państwo, i tragedii, jakie się na naszej ziemi działy i ile tu było wojen, potyczek, prawda, że akurat w pierwszej wojnie światowej na tych ziemiach walczyły żywioły niemiecki i, e, niemiecki i rosyjski, drodzy Państwo. Oczywiście w obu tych armiach na pewno było sporo Polaków. Dlaczego tu jesteśmy? Otóż dlatego, że jest to memento, które woła o pokój, tak? A widzimy, co się dzieje w tej chwili, tak? Na początku roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wojna ukraińsko-rosyjska może zamienić się w wojnę Europy kontra Europa Zachodnia kontra Rosja. Bardzo wielu chciałoby takiej wojny. Na pewno byłoby w interesie to Stanów Zjednoczonych, być może częściowo Chin, być może nawet częściowo w interesie Afryki, Australii, wszystkich tych kontynentów, które odstawały od Europy, drodzy Państwo. Z punktu widzenia Europy wojna na Ukrainie jest wojną bratobójczą, wojną domową, wojną europejską. Więc to jest mniej więcej tak, jakby w tej chwili toczyła się wojna w północnej Ameryce między Kanadą a Stanami Zjednoczonymi, albo Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem, albo w Ameryce Południowej między Argentyną a Brazylią, czy, czy Paragwajem, Urugwajem, drodzy Państwo, a Chile, to, drodzy Państwo, w Afryce, tak, gdzie non-stop są jakieś wojenki, na Bliskim Wschodzie, czy w Australii, czy, czy, czy gdzieś tam w Chinach, drodzy Państwo. Wiadomo, tak jest w teorii gier, gdy jedna strona słabnie, to reszta, to druga strona zyskuje. I w tej konfiguracji, kiedy Europa przewodziła światu na przestrzeni dziejów, w tej chwili tracimy dystans, drodzy Państwo, przewodnictwa, właściwie już go straciliśmy. I z tego miejsca wołamy z Czarnego o pamiętanie się. Nawet nie o pokój, drodzy Państwo, tylko o pamiętanie się, ogarnięcie się. Czy naprawdę dążymy do wojny domowej w Europie? Przypomnijmy sobie projekt Stanisława Leszczyńskiego Idea Wiecznego Pokoju i założenie Ligi Narodów, co zresztą miało miejsce po pierwszej wojnie światowej. I co się stało z Ligą Narodów? Co się zrobili z Ligą Narodów, tak? Spotykacie się jedni w formacie yy, weimarskim, drudzy w, w formacie wyszehradzkim, wyszehradzkim, drodzy Państwo, przecież to lipa jest. Trzeba się spotkać z przedstawicielami wszystkich krajów Europy i yy, nie dajmy sobie wydrzeć tutaj Ligi Narodów, tak? O N Z wydarł ten, ten patent pokojowy, ale to jest lipa, tam jest pięć, pięć mocarstw, które, które, drodzy Państwo, rządzą i wie, wiemy, wiemy, jak rządzą. Jest to organizacja kontrolowania wojen tak naprawdę. O N Z jest to organizacja kontrolowania albo organizacja kontrolowanych wojen.
To jest beznadziejna organizacja, drodzy Państwo, i my w Europie musimy sobie wszyscy usiąść. My jako fundacja od dawna Leszczyńskich, od, od dawna tego nawołujemy, jako król elekt też o tym mówimy. I mówiliśmy w Oliwie, pax vobiscum, pax oliviensis, tak? To, co Jezus Chrystus powiedział. Pokój mój wam daję. Niech stąpi Duch Święty, mówił Jan Paweł drugi, tak? Przekażcie sobie znak pokoju. Więc my z tego miejsca przekazujemy znak pokoju z centralnej Polski, tak na wschód, jak na zachód, jak na północ, na południe. Drodzy Państwo, trzeba usiąść i porozmawiać. Rosja jest częścią Europy. To jest wojna domowa, to jest wojna bratobójcza. Oczywiście podłożem tego jest aksjologia, wszystkie wypaczenia, tak? Marksizm, leninizm, ekologizm, drodzy Państwo. My wiemy, jakie jest podłoże. Ale albo się ogarniemy, albo jeden zorganizuje resztę i przywoła do porządku, albo się pozabijamy, tak? Więc my z dziada pradziada Polak, Lechita, wołamy do wszystkich przywódców, drodzy Państwo, z Tusz Czarnego. Proszę sobie tu przyjechać, zobaczyć ten obelisk, drodzy Państwo. Swoją drogą nikomu ten cmentarz żołnierzy rosyjskich z czasów nie sowieckich, tylko rosyjskich, czasów Cesarstwa Rzymskiego, Cesarstwa Rosyjskiego nie przeszkadza i całe szczęście. Oczywiście on powinien być bardziej uporządkowany, bardziej być może zadbany, bo to jest pamięć. To też pokazuje i Putinowi, i innym, że szanujemy pamięć rosyjskich żołnierzy z czasów Cesarstwa Rosyjskiego, z czasów królestwa, można powiedzieć, monarchii rosyjskiej, tak? Pamiętamy, tu są na niektórych miejscach jeszcze napisy, kto jest pochowany. To już minęło ponad sto lat, drodzy Państwo, a pamięć o tych, o tych jeńcach, o tych, o tych, o tych nie jeńcach, bo to nie był tutaj cmentarz jeniecki, tylko o tych żołnierzach, chociaż też nie wiemy, czy tak nie było, ale o tych żołnierzach rosyjskich tutaj nie, nie jest zamazana. Mało tego, zauważyliśmy, że tutaj raczej o wszystkim się pamięta w Czarnem, mimo że tu jest generalnie już teraz w tej chwili ludność napływowa. Więc rezumé, drodzy Państwo, lepszy, po, pewny pokój niż niepewna wojna. Drodzy Państwo, kto widząc nie, naciągającego nieprzyjaciela wysyła, nie wysyła poselstwa? Tu apel oczywiście do hierarchów. W dalszym ciągu apel, że nieszczęście Polski polega na tym, że hierarchowie zamienili się w saduceuszy i faryzeuszy i udają, że niepotrzebna jest intronizacja Jezusa Chrystusa na króla Polski. Otóż jest potrzebna. Wyraźnie wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że ta intronizacja łagiewnicka z dwa tysiące szesnastego roku była, była błędna. Była detronizacja, to była detronizacja Jezusa Chrystusa, bo z Matki Bożej Królowej Polski nagle rodzi się syn, król wszechświata, ale już nie Polski, drodzy Państwo. To jest alogiczne i, i nieteologiczne i byśmy powiedzieli obrazoburcze, tak? I bluźniercze. W związku z tym nawołujemy hierarchów. Już są pierwsze symptomy, czyli dymisja biskupa Dzięgi, prawda, który upierał się, że w Chojnie, że nie musi być dodatku e, król Polski, zdarto ten napis, drodzy Państwo, i tak dalej, i tak dalej, tak? Hierarchowie upierają się, tak jak chląt przed wojną, że nie jest Jezus królem Polski. Skończy się to gehenną, ludobójstwem Polaków.
Apelujemy. Apelujemy też do Polaków, żeby do tych wszystkich ruchów intronizacyjnych, żeby przypilnowali tego, żeby pobożnością ludową obwołali Jezusa Królem Polskim. Nawołujemy do uczestnictwa corocznego w Chojnie i w czerwcu i w Brześciu Kujawskim w październiku obecności, bo my to robimy. A niestety Bolszewia w ornatach tego prawdopodobnie nie zrobi i będzie nieszczęście, tak? My, Polacy, musimy się domagać Jezusa Chrystusa jako Króla Polski. To jest pewna opieka. Dla nas, dla Domu Leszczyńskich to o tyle ważne, że dopiero po tym akcie powszechnym uznania Jezusa Chrystusa Króla Polski, myślnik Lechii, my moglibyśmy się koronować. W innym przypadku to będzie obrazoburcze, drodzy Państwo. I dlatego napominamy wszystkich hierarchów, drodzy Państwo, obecnych i przyszłych, żeby ogarnęli się, żeby się spotkali w formule episkopatu i to zrobili. Żeby Polska rzeczywiście, z Polski wyszła ta iskra i pobożności królewska, która zmieni, remonarchizuje Europę w chrześcijańskie królestwa. Szczególnie dotyczy to Francji, dotyczy to, drodzy Państwo, Czech, Węgier, Rumunii, Bułgarii i tak dalej, i tak dalej. Drodzy Państwo, nawołujemy z tego miejsca o pokój, pax vobiscum, pax czarne. Lepiej usiąść, to co my proponujemy, co dwadzieścia pięć lat, zapobiegawczo, co dwadzieścia pięć lat, zaczynając od przyszłego roku na Kongresie Pokojowym Europejskim, zróbmy sobie porządek tu w domu. Nie, że nam meblują Amerykanie, Chińczycy czy, czy jeszcze ktoś, drodzy Państwo. Musimy sobie sami tutaj, drodzy Państwo, jakby urządzić dom, tak? Królestwo wewnętrznie skłócone musi upaść, mówił Jezus. Państwa europejskie, które są wewnętrznie skłócone, muszą upaść. I nie tylko Rosja, Ukraina, ale pozostałe, tak, które próbują trzymać jedn-, stronę jed-, jednej ze stron. Rację jednej ze stron. Drodzy Państwo, to trzeba usiąść i pogodzić te strony i zawiązać Boży pokój. Bo się pozabijamy. Także memento z tego cmentarza, jest tu pobliskiego cmentarzyska i z miejsca, gdzie zginęło siedemdziesiąt pięć tysięcy jeńców, ale na wojnie nie giną tylko żołnierze, giną też cywile. Na polskiej ziemi zdecydowanie w większej ilości giną cywile. Wręcz geometrycznie, tak? W pierwszej wojnie światowej w kampanii wrześniowej zginęło sześćdziesiąt sześć tysięcy żołnierzy, a prawie dziesięć milionów, czy ponad dziesięć milionów Polaków. Także my jako Polacy musimy się też ogarnąć, zmobilizować, nie dać się prowadzić na rzeź przez rządy triumwiratu Tusk, Sikorski, Duda. Nie możemy się na to zgodzić jako Polacy. My jako król polski mówimy non possumus zmierzaniu do wojny. Lepszy pewny pokój niż niepewna wojna. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Chrystus Król i Maryja Królowa zawsze Dziewica. Z Bogiem. Dziękujemy za uwagę.